Pierre Lupina. Tu powstaje piękno każdego dnia.
Witam, nazywam się Agata i jestem kosmetologiem w Instytucie Estetyki Pierre Lupina. Moje zainteresowanie tą dziedziną nauki zaczęło się już dosyć wcześnie. Już jako nastolatka interesowałam się bardzo swoją skórą, zaczęłam o nią dbać. W wolnej chwili czytałam wszelkiego rodzaju książki, czasopisma związane właśnie z kosmetologią. Jednak moje zamiłowanie i pasja rozpoczęły się na dobre na studiach. Dyplom ukończenia studiów zdobyłam w dwa tysiące dziesiątym roku na Wydziale Kosmetologii w Wyższej Szkole Nauk Społecznych w Lublinie. Dla mnie ogólne pojęcie kosmetologii ma głębszy wymiar. Nie jest to tylko dobrze postawiona diagnoza, ani odpowiednio dobrany program pielęgnacyjny, ale jest to także moja pasja. A jeżeli jest coś moją pasją, to robię bardzo dużo, aby być najlepsza pod względem merytorycznym, jak i manualnym. Praca z ludźmi daje mi ogromną radość. Staram się pomóc klientom w poprawie kondycji ich skóry, ale również zrelaksować się podczas zabiegu. Lubię dbać o swoich klientów. Zawsze po przebytym zabiegu pytam o ich wrażenia i samopoczucie. Praca w Instytucie Estetyki Pierre Lupina to mój ciągły rozwój. To wysoce zaawansowana aparatura, która przynosi świetne efekty oraz ludzie, którzy tworzą niesamowitą atmosferę.
Myślę, że głównym atutem Agaty jest jej profesjonalizm. Do każdego klienta podchodzi indywidualnie i z wielkim zaangażowaniem. Panie, które wychodzą po zabiegach, są odprężone, zrelaksowane i przede wszystkim wracają do niej regularnie. I życzę jej jak najwięcej takich zadowolonych klientek.
Agatę poznałam kilka lat temu jako osobę, jako kosmetyczkę podchodzącą do swojej pracy bardzo profesjonalnie. Współpracowałyśmy ze sobą kilka lat. Bardzo mi się podobała jej praca, jej podejście do klienta, w jaki sposób wykonywała zabiegi. Potem trafiła tutaj do Państwa do, do, do gabinetu. Dalej współpracujemy ze sobą, znaczy współpracujemy, jestem teraz jej klientką, z czego bardzo się cieszę.
Agata jest bardzo ciepłą i profesjonalną osobą, co w połączeniu przekłada się na stale rosnącą liczbę zadowolonych klientów.
W, w gabinecie Pierre Lupina pani Agata cały czas widzę, że podnosi swoje kwalifikacje, jest bardzo profesjonalna w tym, co robi, bardzo higienicznie e, traktuje każdy zabieg, co jest dla mnie bardzo ważne i jestem bardzo zadowolona.
Agata Czyżak, zapraszam.
Pierre Lupina. Tu powstaje piękno każdego dnia.